Cześć, witam serdecznie na kanale Komiksowy Świat. Dzisiaj mam wam do zaprezentowania komiks Odważni i Niezłomni z wielkiej kolekcji DC pod tytułem Władcy Losu. Władcy Losu. Komiks jest w twardej oprawie, tak się prezentuje przód, tak prezentuje się grzbiet, tak tył. O czym jest ten komiks? Ktoś skradł Księgę Losu, najpotężniejszy artefakt dający posiadaczowi pełną wiedzę o teraźniejszości, przeszłości i przyszłości. Batman oraz Green Lantern muszą sprzymierzyć się z wieloma śmiałkami, takimi jak Supergirl, Blue Beetle, Lobo oraz Legion Superbohaterów, żeby odzyskać księgę i naprawić rzeczywistość. Otwórzmy. Tak wygląda wklejka, bardzo ładnie się prezentuje. Za scenariusz odpowiada Mark Waid, za rysunki George Perez, tusz Bob Wiacek, Scott Koblish oraz kolory Tom Smith. Tu mamy krótki wstęp o autorach oraz wprowadzenie do komiksu, co wydarzyło się do tej pory. Najstarszy z nieskończonych bóstw o imieniu Los przyszedł na świat krótko po narodzinach Wszechświata. Jego zadaniem było strzec Księgi Losu, zapisu wszystkiego, co było, co miało się wydarzyć. Wypełniał to zadanie od niezlicznych tysiącleci. W księdze zawarto m.in. historię o pewnej nietypowej przygodzie o najpotężniejszych czempionów Wszechświata. Na przykład o Batmanie, gdy jego rodziców zamordowano w ciemnym zaułku. Mroczny rycerz z miasta Gotham przysiągł zwalczać niesprawiedliwość. Green Lantern, władający szmaragdowym pierścieniem mocy, Ziemianin Hal Jordan chronił kosmiczny sektor 2814 przed wszelkimi zagrożeniami. W tym komiksie jest nawet Lobo, jak każdy, chyba nie wiem czy każdy, no ale ja go akurat znam. Odpowiedział za zagładę własnej rasy, ostatni Czarnian. To morderczy łowca nagród, spragniony krwi i chaos. Historia w tym komiksie jest bardzo, no powiedziałbym, troszkę taka zakręcona, no występuje tu bardzo wielu bohaterów, gdzie dzieją się trochę i w przeszłości, i w przyszłości, jeśli chodzi o ten komiks. Występują tacy bohaterowie jak Batman, Supergirl, Green Lantern, tak jak wspomniałem wcześniej, Lobo i wielu, wielu innych. Tak wyglądają poszczególne kadry. Tutaj mamy Supergirl właśnie z Green Lanternem. Rysunki w takie troszkę stylu retro bym powiedział. Mi akurat przypadły do gustu, bo lubię taką kreskę także.
Tutaj mamy Batmana. Akcja dzieje się już w innym miejscu. Naprawdę wielu, wielu bohaterów z uniwersum DC. Tutaj będzie, o proszę, <laughs> połowę człowieka Batmana, połowę maszyny. No ale nie będę zdradzał, jak to się stało. Każdy sobie niech przeczyta, jeśli jeszcze nie czyta tego komiksu. To specyficzny obrazek. Tak samo i tutaj. O, tutaj właśnie mamy Lobo z Supergirl. Ma swój mały akcent także w tym komiksie. Rzadko kiedy jest. Bardzo rzadko. Chyba już teraz to nawet w ogóle. A na pewno nie w polskich wydaniach. Widzicie, tutaj sami są bohaterowie i z przeszłości, i z przyszłości. Także naprawdę by, ja sam powiem szczerze, nawet niektórych nie znam. Chociaż ogarniam niby temat, ale jest tylu ich tutaj, że fabuła tego komiksu jest bardzo ciekawa. Troszkę skomplikowana, więc naprawdę trzeba się dobrze wczytać, żeby zrozumieć. Tu jest tytułowa Księga Losu. Tu zbliżamy się już chyba do końca. Komiks ma około 200 stron. Także jest to poczytać. No i oczywiście na końcu mamy galerię okładek. Tradycyjnie Batman z Green Lanternem. Tutaj na dwie strony ilustracja. Tutaj mamy Lobo, Supergirl. No i tradycyjnie na końcu krótka historia w stylu retro w każdym komiksie DC. Wielkiej kolekcji. Oczywiście to jest z 2017.
Green Lantern z ostatnim Marsjaninem, o ile się nie mylę, jest to historia ich spotkania. Zapowiedzi. Tego wam pokazywałem. Tego nie mam. I koniec komiksu. Tradycyjnie, jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście mój kanał, bardzo proszę, żebyście to zrobili, jeśli ktoś chce. Komentarze mile widziane, polubienia i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!